Okej, moi drodzy. I zapomniałem, co miałem mówić.
Wesołych świąt! Czy coś.
Tak, wesołych świąt, moi drodzy. Niech wam się darzy w te święta.
Order, kurwa.
Moi drodzy, z racji, że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, chcielibyśmy wam złożyć życzenia świąteczne, żeby wam się darzyło, żebyście dostali to, co wam się zamarzyło pod choinką, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, mile spędzili czas ze swoją rodziną, przyjaciółmi, znajomymi, żebyście się dobrze bawili na YouTubie, czy na innych social mediach, gdziekolwiek jesteście, gdziekolwiek oglądacie, abyście byli bezpieczni, jeszcze raz zdrowi, szczęśliwi.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy. Marian Paździoch tobie życzy.
Zdrowia, szczęścia, moi drodzy, przede wszystkim wesołych, pogodnych świąt z rodziną, z przyjaciółmi i z najbliższymi. Dużo prezentów pod choinką oczywiście, nie? I żeby wam też zdrowie dopisywało, bo zdrowie jest najważniejsze, moi drodzy. No i oczywiście, tak jak Lucik wspomniał, dużo szczęścia, radości i oczywiście dobrej zabawy na YouTubie, czy też na innych platformach streamingowych. Także życzę wam potężny Bóg Ziemi, czyli Zhongli. Pozdrawiam.
Tak jest. Ktoś jeszcze coś chce dodać?
Walk around confident that your
Oczywiście jak największej ilości pirmosków, żebyście się dobrze w Genshinie bawili, żeby wam wypadły postacie, jakie wam się tylko zamarzyły. Czy na kogoś czekacie, czy teraz wishujecie, żeby wam przyszła ta Nawia, czy Ayaka, czy przyszła Raidenka, no żeby po prostu wam się wszystkim powodziło. Zdrowych, wesołych świąt. Komentował Lucik, komentowali lucikowe ancymonki. Trzymajcie się. Ej!
Do.
Wesołych świąt!
Ej, a wesołych.
whatever you need to keep up that mandible.
I change shapes just to hide in this place, but I'm still an animal. Nobody knows it but me. When